Cześć, dziś pokażę Wam, jak y, zrobić lepszą grafikę w G T A San Andreas. Najpierw musimy pobrać y, pakiet plików, y, który link mamy w opisie. Ja już to pobrałem. Otwieramy go. Widzimy, że tutaj mamy kilka tekstów i foldery. Gdy już pobraliśmy, musimy wejść w główny folder gry. Ja go mam akurat na dysku J w folderze G T A. I te pliki musimy przenieść tu. Ja akurat ja już przeniosłem, nie muszę.